Cześć, przepraszam, witajcie serdecznie, przepraszam za chwilowy poślizg, ale zupełnie szczerze mówiąc zagadałam się z kolegą, który się do mnie odezwał po jakimś tam czasie, nie mieliśmy kontaktu i odezwał się i się zagadałam. I dopiero się zorientowałam, że jest czas, już 14 wybiła. Jestem z Wami, słuchajcie, ja sobie odświeżę tylko, żeby zobaczyć, czy rzeczywiście wszystko się dobrze wyświetla. Nie zdążyłam sobie dobrze <laughs> nawet ustawić telefonu i uczesać, także wybaczcie mi, że będę troszeczkę roztrzepana pewnie podczas tego live'a, ale czas jest jednak faktycznie w sposób bardzo względny, nie? To jest tak bardzo względna jednostka pomiaru, minuta. Czasami jest to cała otchłań, kiedy zdążymy przygotować i zjeść śniadanie, a czasami po prostu minuty nie istnieją. Fajnie, że jesteście, widzę, że już jest 5 osób. Testuję właśnie te godziny, kiedy Wam najbardziej odpowiada. No, dla mnie bardzo optymalna jest ta godzina 14, a później dopiero wieczorem. I jutro zrobię live'a, słuchajcie, kolejnego o godzinie 20. To będzie temat podobny. W ogóle nazywam się Agata Fierek-Dziurla, jestem gruszką czy pietruszką. Prowadzę szkolenia z rozszerzania diety głównie, a oprócz tego z odżywiania właśnie dzieci w przedszkolnych. To właśnie dziećmi zajmuję się najchętniej, chociaż bardzo lubię też współpracować z mamami, kobietami w ciąży, z mamami karmiącymi. Myślę, że można śmiało by powiedzieć, że jestem takim dietetykiem, specjalistą do spraw żywienia, edukatorem żywieniowym, rodzinnym. To rodziną się zajmuję najchętniej. Powiedzmy w sporcie żywieniem nie powiedziałabym, że się specjalizuję. Tu właśnie tutaj mój kolega Mikołaj, pan WF-ista, taki ma zresztą profil na Facebooku, możecie sobie go sprawdzić. Tutaj myślę, że on będzie znacznie lepszym <laughs> specjalistą, to przy okazji go zareklamuję. W każdym razie, słuchajcie, ja właśnie od 3 lat prowadzę szkolenia z rozszerzania diety i te szkolenia prowadzę zamiast słoiczków, tak to nazywam, a dzisiejszy live jest zamiast bułki z masłem. To, co widzę, co jest takie problemowe właśnie przy rozszerzaniu diety niemowląt, to właśnie to, że jakoś tak odruchowo idziemy w te słoiczki nieszczęsne, w te kaszki instant, zupełnie nie mając świadomości co do tego, że to wcale nie jest najlepsze rozwiązanie. Przy bułce z masłem też mamy takie po prostu poczucie, że nasze dziecko coś zjadło i wszystko jest w porządku. Tymczasem, no niestety, ale najczęściej nie jest w porządku przy takiej bułce z masłem i o tym sobie dzisiaj będziemy właśnie rozmawiać, co tak naprawdę może się z tym wiązać. Jutro będę tak mówiła bardziej zamiast przemycania warzyw o niejadkach, o tym, jak traktujemy niejadki. Rzuciłam taką nazwę tego live'a Nie chce mi jeść. Moje dziecko nie chce mi jeść i już z tym samym zdaniem tak nie do końca się zgadzam, nie chce mi jeść, I jutro sobie o 20 będziemy to omawiać, bo tak jak Wam powiedziałam, dla mnie godzina, żeby się spotkać z Wami, to jest właśnie 14, zanim jeszcze pójdę do dzieci, po dzieci do przedszkola. Albo potem, jak już mój mąż wróci z pracy i je po prostu przejmie, czy już będą leżeć w łóżkach i to będzie godzina 20. Myślę, że w środę o godzinie 20 będziemy się spotykać na stałe i rozmawiać na temat żywienia dzieci, na temat żywienia naszego, naszej całej rodziny, waszej całej rodziny, rozmawiać o waszych problemach, o alergiach, o nietolerancjach, o niedoborach, o tym wszystkim, co Was może najbardziej interesować związanego z odżywianiem. Słuchajcie, no właśnie, dzisiaj dedykuję tego live'a tym wszystkim, którzy martwią się o tą monotonię żywienia swojego dziecka. No i faktycznie pytanie, martwicie się o to, że wasze dzieci wybierają te same produkty. Martwicie się pewnie o to, że mogą się pojawić w związku z tym pewne niedobory. No i rzeczywiście tak też może się stać, tak? To znaczy przy takim bardzo monotonnym jadłospisie, który sprowadza się do takiego najprostszego rozwiązania, którym jest niewątpliwie właśnie bułka z masłem, mogą się pojawić niedobory żelaza, niedobory wapnia, niedobory potasu, cynku, a także witamin, tak? Witaminy C, B12 czy kwasu foliowego. Co może się wiązać z takimi niedoborami? Słuchajcie, no przede wszystkim myślę, że gorsza odporność, słabsza odporność waszych dzieci. Mogą tak naprawdę takie niedobory również mieć wpływ na to, na zachwianie rozwoju nawet, tak? Na zdolność koncentracji i na ich spokój, na to, czy są rozdrażnione, czy nie są rozdrażnione. Poziom żelaza u dzieci, u których ten poziom żelaza jest niższy, czyli pojawia się anemia, obserwujemy właśnie rozdrażnienie, problemy z odpornością, problemy z koncentracją, taki ogólny niepokój i też stany depresyjne. Nasze dzieci już od samego początku mogą mieć stany depresyjne związane z tymi niedoborami, czy też właśnie z nieodpowiednią florą bakteryjną jelit, nawet jak się okazuje. W związku z tym ten pokarm faktycznie, który dobieramy, powinien być od samego początku przemyślany i odpowiedni. No i my się martwimy, że one jedzą nieodpowiednio, stresujemy się tym, obarczamy pretensjami za to i siebie, i nasze dzieci. I bardzo często to tylko pogarsza sytuację. Potęguje stres, nakładamy na nie jeszcze większą presję i zupełnie obraca się to przeciwko nam i przeciwko nim. One jedzą jeszcze mniej chętnie, nie próbują. Gdzieś tam zaczynają się jakieś może drobne próby manipulacji i zwracania na siebie uwagi, tak? Gdzieś tam szachują nas, widząc, że nam zależy na tym, żeby jadły jak najbardziej zdrowo. A to manifestują niechęć w stosunku do zdrowego jedzenia po to, żeby zyskać naszą uwagę.
Ostatnio spotkałam się z takim stwierdzeniem, jeżeli ktoś tobie mówi, że właśnie twoje dziecko próbuje zwrócić na siebie twoją uwagę, to nie znaczy, że ono źle postępuje. To znaczy, że ty być może za mało uwagi jemu poświęcasz. Być może właśnie za mało uwagi też poświęcamy temu, jakie produkty kupujemy. Być może za mało uwagi poświęcamy temu, jakie produkty serwujemy naszemu dziecku. Słuchajcie, żadne dziecko nie je idealnie i to jest coś, z czym należy się pogodzić, tak? Pytanie, czy rzeczywiście jakikolwiek problem Was dotyczy, czy rzeczywiście Wasze dzieci mają problemy z niedoborami i rzeczywiście jedzą monotonnie, czy po prostu nie jedzą idealnie. Należy się nad tym zastanowić. Czy nie przesadzamy? Nie wiem, czy słyszeliście, jest takie pojęcie w psychodietetyce jak ortoreksja. I ona sprowadza się do tego, że mamy zbyt skrajnie duże, duże znaczenie przywiązujemy do jedzenia. Za bardzo obarczamy siebie odpowiedzialnością za to jedzenie i szukamy jakiejś perfekcji, której nigdy nie osiągniemy. I należy się zastanowić nad tym właśnie, czy my się szukamy, trzymamy się jakiegoś takiego zdroworozsądkowego złotego środka. Żadne dziecko nie je idealnie i musimy się z tym pogodzić i zadbać o to, o co możemy zadbać, tak? I tak naprawdę powinniśmy zadbać o jakościowy wybór jak najlepszych produktów już na etapie zakupów. Jeżeli właśnie mamy poważne wątpliwości, czy nasze dziecko po prostu nie ma jakichś problemów zdrowotnych i z tego powodu nie je dobrze, i czy rzeczywiście jest zagrożone pewnymi niedoborami, to zamiast martwić się i obarczać to dziecko presją, zmuszać do jedzenia innych produktów, obarczać siebie presją, powinniśmy je po prostu zbadać. Musisz sobie dzisiaj zadać takie pytanie, czy rzeczywiście uważasz, że masz problem z dzieckiem żywieniowy, czy być może po prostu dobierasz nieodpowiednie produkty i kupujesz nieodpowiednie produkty. Kto ma tak naprawdę problem? Czy to ty masz problem z wybieraniem i z kupowaniem produktów odpowiednich? Czy twoje dziecko ma problem z ich jedzeniem? Jeżeli twoje dziecko ma problem z jedzeniem odpowiednich produktów, to faktycznie może mieć problem zdrowotny, który należy zdiagnozować, który należy uchwycić. I żeby to zrobić, słuchajcie, to należałoby zacząć od wizyty u lekarza, u pediatry, zbadać krew, zrobić morfologię, oznaczyć ferytynę. To jest takie białko, które jego poziom ferytyny świadczy o tym, jakie są rezerwy żelaza w organizmie. Więc tak naprawdę nie wystarczy oznaczyć żelaza. Poziom żelaza nam mówi o tym, czy nasze dziecko wczoraj i dzisiaj zjadło odpowiednią ilość pokarmu bogatą w żelazo. A ferytyna właśnie dopiero powie nam tak naprawdę, jak długofalowo ten proces wyglądał i czy nasze dziecko ma faktycznie pewne niedobory, czy nie, i czy należy włączyć suplementację, czy nie. Słuchajcie, nigdy dobrym rozwiązaniem nie jest i nie będzie zmuszanie dziecka do jedzenia. Nawet skrajnie niedożywionego, skrajnego niejadka, zmuszanie do jedzenia tylko przeszkodzi w terapii, tylko niczego nie naprawi. Jeżeli mamy do czynienia z dzieckiem, które jest właśnie niedożywione, to znacznie lepszym rozwiązaniem jest podawanie nutridrinków, a w ostateczności kroplówki, która będzie odżywiała dziecko, aniżeli wmuszanie jedzenia. Bardzo często podczas szkoleń właśnie prosicie mnie o jakieś metody perswazji czy manipulacji, które pomogą Wam tak naprawdę przemycić dobre jedzenie i nakłonić dziecko do dobrego jedzenia. To nigdy nie jest dobre rozwiązanie. To jest to, co najbardziej jest szkodliwe i może przyczynić się do tego, do pojawienia się chorób właśnie żywieniowych, psychologicznych, na podłożu psychologicznym, tak, żywieniowych chorób typu bulimia, anoreksja albo też otyłość. W związku z tym nie jest to nigdy rozwiązanie i zapomnijcie o takich metodach, tak, perswazji, manipulacji, wmuszania. Tak jak powiedziałam, jeżeli uważamy, że faktycznie nasze dziecko ma problem z jedzeniem i z tego względu je tylko bułkę z masłem, że ma problem zdrowotny, to musimy go zdiagnozować, musimy go namierzyć i musimy zacząć terapię, musimy zacząć po prostu leczyć nasze dziecko. Może to być problem natury właśnie żywieniowej, to sprowadzający się do tego, że już pojawiły się pewne niedobory w zakresie żelaza, co możemy sprawdzić podczas wykonania badania krwi, zbadania poziomu żelaza, ferytyny, ogólnie zrobieniu morfologii. Dodatkowo wybrałabym się do logopedy, ponieważ być może doszło do pewnych problemów rozwojowych w jamie ustnej. Być może wędzidełko, podniebienie, język. Być może potrzebna jest terapia karmienia u logopedy. Jeżeli dziecko nie akceptuje różnych struktur, grudek, twardych kawałków, a już jest na takim etapie, że powinno, to warto wybrać się na właśnie taką diagnozę do logopedy, do neurologopedy. Być może ma problem z integracją sensoryczną, to znaczy ma nadwrażliwość zmysłową i być może pod tym kątem jest potrzebna terapia, tak? Być może po prostu nie akceptuje jego jama ustna różnych struktur. To możecie zauważyć, jeżeli wasze dzieci są takie brzydliwe, nie lubią brudzić rączek, przeszkadzają im metki. Co się robi w takim wypadku? Nie ucina się tych metek. Nie dba się wcale o to, żeby dziecko wychowywało się w absolutnej czystości. Tylko terapią tego tak naprawdę będzie zachęcanie dziecka, żeby stykało się z różnymi strukturami, tak samo jak w jamie ustnej, jak i właśnie rączkami brudziło te rączki. Tak, czy miało do czynienia z tymi metkami, oswajało.
swoje ciało z obecnością różnych metek. I tak samo właśnie żywieniowo, tak jak powiedziałam, to, że dziecko nie akceptuje grudek, nie znaczy, że nie podnosimy mu tej poprzeczki i nie dajemy pokarmów coraz bardziej struktur coraz trudniejszych dla tego dziecka. Być może jednak warto to przeprowadzić po prostu po konsultacji właśnie z takim terapeutą karmienia, z logopedą, neurologopedą czy też terapeutą SI. Być może właśnie wasze dzieci mają problemy, które nie są zdiagnozowane na gruncie napięć mięśniowych, tak? Mają ogólnie problem z tym ruchem motorycznym, który wiąże się z wkładaniem pokarmu do jamy ustnej, tak? Napięcia mięśniowe wzmożone albo osłabione mogą utrudniać ten cały proces jedzenia. W związku z tym zachęcam, żeby odwiedzić też fizjoterapeutę, jeżeli mamy podejrzenia w tym kierunku. Zdarza się, że dzieci po prostu są niechętne do jedzenia różnorodnego pokarmu z tego względu, że borykają się z alergiami pokarmowymi. I wówczas to, co możemy zrobić, to również zbadać po pierwsze życia na obecność przeciwciał klasy IgE zależnych, właśnie, czy nie ma przypadkiem alergii pokarmowej. Dziecko, które je pokarm, który go uczula, zniechęca się przez ten dyskomfort, który odczuwa do takiego jedzenia i wraca tylko do produktów, które uznaje za bezpieczne. Zniechęca się na trwałe do jedzenia, więc buduje tylko właśnie też swoje takie proste preferencje w kierunku jednych określonych produktów. Słuchajcie, no niestety bardzo, bardzo rzadko, ale zdarza się również tak, że dziecko ma po prostu problemy z układem trawiennym, które należy zdiagnozować u gastrologa. W związku z tym trzeba się zastanowić, gdzie może leżeć przyczyna, jeżeli naprawdę uważacie, że to przyczyna jest po stronie dziecka i jego stanu zdrowia, to należy się zastanowić, gdzie jest ta przyczyna i ją uchwycić, i ją zdiagnozować i wówczas rozpocząć terapię. Najczęściej jednak niestety wina leży po naszej stronie, po stronie nas, rodziców, którzy kupują złe produkty i złe produkty przynoszą do domu. Co zrobić? Najczęściej należy, jeżeli nasze dziecko je w kółko bułkę z masłem, przestawać kupować bułkę z masłem. <laughs> I to zupełnie z reguły wystarczy. Zacząć kupować pieczywo na zakwasie żytnie. Inne, trudniejsze, to będzie podniesienie poprzeczki, tak? Ja na swoim szkoleniu oczywiście omawiam sposób na to, jak przeprowadzić tego ewolucję, tego całego właśnie podejścia do jedzenia waszych dzieci, takich już po roku.
Jak je przeprogramować w taki pozytywny sposób, jak je oswoić z tymi dobrymi wyborami zamiast tej bułki z masłem, żeby chętniej sięgały po chleb żytni. Oczywiście nie powinno się to odbyć tak z dnia na dzień bardzo radykalnie. To nie ma być rewolucja, tylko to ma być ewolucja. I są takie dwie metody, które omawiam. Jedna to jest świateł drogowych, a druga metoda to jest metoda łańcuchowa. I ona pomaga właśnie usprawnić ten cały nasz plan żywieniowy, nasz i naszych dzieci. Należy pamiętać o tym, że to nie jest tak, że nasze dziecko powinno mieć osobne menu. Powinniśmy jeść wszyscy razem, wspólnie przygotowane posiłki i odżywiać się tak naprawdę tak samo, w miarę możliwości. Przed pierwszym rokiem u dziecka jest naprawdę krótka lista produktów, których należy unikać. Po roku nadal jest parę takich produktów, które należy unikać. Jednak w zasadzie aktualnie według stanu wiedzy, według dzisiejszej medycyny, dzieci po prostu powinny odżywiać się zdrowo, a nie jak osobny gatunek. <laughs> To są też ludzie, także w zasadzie zasady żywienia, odżywiania dzieci są bardzo podobne do zasad po prostu odżywiania w sposób zdrowy człowieka dorosłego. Zaledwie kilka zaleceń gdzieś tam ogranicza te plany żywieniowe dzieci. Ale bardzo szybko możemy naprawdę zacząć przygotowywać i spożywać takie same wspólne posiłki i szłabym właśnie w tym kierunku. Słuchajcie, bo my jako rodzice mamy część odpowiedzialności po swojej stronie i to jest właśnie odpowiedzialność jakościowa za to, co kupujemy, co proponujemy, co podajemy naszym dzieciom. I dopóki to my właśnie mamy je pod swoją opieką, to my decydujemy o tym, co tak naprawdę w ogóle w domu się znajduje, do czego one mają dostęp. Natomiast to one mają decydować, czy to jedzą i ile tego jedzą. Jednocześnie to obowiązuje w drugą stronę, tak? To my jesteśmy odpowiedzialni za to, że one w kółko jedzą tą bułkę z masłem, a nie one. Także współpraca ze mną odbywa się raczej na linii rodzic ja, aniżeli dziecko ja. Dopiero w momencie, widzę, że jest Marysia Szyfter, właśnie terapeutka karmienia, dopiero w momencie, razem z nami, cześć Marysiu, dopiero w momencie, gdy u dziecka zdiagnozuje się pewne problemy, właśnie, nie wiem, czy to w rozwój jamy ustnej i wymagana jest taka terapia karmienia, czy terapia SI, to wówczas zaczyna się terapia z dzieckiem, po to, żeby właśnie przełamywać pewne bariery, pewne problemy z akceptacją różnych struktur, różnych konsystencji.
Słuchajcie, zachęcam serdecznie do udziału w moim szkoleniu. Teraz 11 właśnie w sobotę organizuję takie szkolenie, kurs online. Ja je nagrywam w sobotę, zaczynam o godzinie 12. Pierwszą część transmituję na żywo do godziny 15, drugą część od 17 do 19 i ja muszę być obecna faktycznie przed komputerem w tym czasie. Natomiast wy, decydując się na zakup takiego kursu, macie do niego następne 6 miesięcy. Macie dostęp do tego wideo, do tych nagrań żywieniowych, które dostajecie w ramach szkolenia. A oprócz tego możliwość konsultowania się ze mną na bieżąco. Te szkolenia poświęcam właśnie odżywianiu dzieci już starszych po roku, w takim wieku żłobkowo-przedszkolnym. Zauważcie, menu dziecka żłobnego w przedszkolu nie różni się w ogóle od menu jadłospisu takiego dziecka w wieku przedszkolnym. W związku z tym tak naprawdę żywieniowo temat jest ten sam i te same metody polecam, właśnie taką łańcuchową i świateł drogowych, do tego, żeby dokonać tej ewolucji, naprawić pewne błędy, oswoić dziecko z dobrymi wyborami i właśnie zadbać o to, żeby w przyszłości żadne niedobory żywieniowe się u naszych dzieci nie pojawiały. Tak jak powiedziałam, to jest raczej trzeba się nastawić na to, że efekty takiej pracy nie następują po jednym dniu. Tak? To jest powolna, stopniowa naprawa, ewolucja właśnie całego podejścia do jedzenia naszego i naszych dzieci również. Oswajania stopniowego z dobrymi wyborami. Słuchajcie, w związku z tym, że uczestniczycie w tym live'em, w tym live'ie coś Wam się należy, na hasło live wprowadzę taki kod w swoim sklepie internetowym gruszka czy pietruszka.pl. Na hasło live będzie zniżka na uczestnictwo w tym kursie sobotnim w wysokości 10 zł. Kurs w związku z tym z całym planem żywieniowym będzie kosztował tylko 59 zł. Dostęp do niego będziecie mieli przez kolejne 6 miesięcy, a nawet dłużej, nie widzę w zasadzie przeciwwskazań ku temu, żeby przedłużyć Wam dostęp, jeżeli będziecie sobie tego życzyli. Zapraszam Was serdecznie jeszcze też na jutrzejszego live'a. Jutro troszkę powiem parę słów z kolei o takim podejściu, żeby przemycać warzywa. Również krytycznie oczywiście do tego odnosząc, to nie jest właśnie sposób. Sposoby są inne na to, żeby dzieci oswoiły warzywa, aniżeli próba właśnie dokonania jakichkolwiek manipulacji. To obraca się z reguły zupełnie przeciwko nam i naszym dzieciom. Zapraszam Was serdecznie w takim razie na jutro, na jutrzejszego live'a o 20:00 w ramach cyklu Na kolację gruszka czy pietruszka, live na mojej facebookowej stronie. A oprócz tego zachęcam do pełnego kursu, który pomoże Wam właśnie naprawić pewne błędy żywieniowe i udoskonalić te plany żywieniowe dzieci. Pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję, że byliście ze mną. Przepraszam jeszcze raz za chwilę poślizgu. Pozdrawiam Marysię i pozdrawiam Mikołaja, który pewnie też tutaj z nami jest i odsłuchuje tego live'a. Dziękuję Wam ślicznie, do usłyszenia.